Czy ty wiesz, dlaczego niekiedy twoje postanowienia albo twoje założenia spalają na panewce? Pomimo twojego początkowego takiego mm, zapału, że ty chcesz to zrobić, ty sobie e, e, stwarzasz całą strategię, kupujesz cały sprzęt potrzebny do tego, co ma cię doprowadzić do twojego celu, no to twój zapał z dnia na dzień, e, z kroku na krok maleje. Powiem ci dlaczego. A to dlatego właśnie, że się koncentrujesz na strategii, że chcesz wszystko trzymać pod kontrolą, że cały ten swój e, plan do dojścia do swojego celu masz rozpisany jeden do drugiego, jeden kroczek po drugim. A tak naprawdę jedyne, co ty musisz zrobić, to poczuć się, wzbudzić w sobie to uczucie, jak ty byś, jak ty się już będziesz czuł, jak ty to zdobędziesz, jak ty to osiągniesz. I dopiero wtedy, bez dokładnego planu, ale z tym uczuciem, twoje wyższe ja będzie ciebie prowadziło. Co ty masz jeszcze zrobić kroczek po kroczku, aby przybliżyć się do swojego celu? Ty musisz puścić tą kontrolę. Ty musisz zaufać, że tak naprawdę twoje serce wie lepiej niż twój umysł, jak najszybszą drogą dojść do twojego celu, bo inaczej będziesz się frustrował, jeżeli coś ci nie wyjdzie. Jeżeli jeden twój punkt od jeden do dziesięciu, ten jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, gdzieś się poślizgniesz albo jakaś mała trudność będzie, to twoja głowa, twoje ego już zrobi wszystko, żeby ciebie powstrzymać, bo ono chce ciebie chronić, żebyś nie szedł dalej, żebyś tego nie robił, no bo tobie się przecież nie uda. Rozumiesz, o co chodzi? Już będziesz miał sto milionów myśli, które ciebie przekonają, żebyś tego nie robił, bo ty jesteś do niczego, bo inni to mogą, a nie ty. Czy tak nie było? Dlatego nie koncentruj się na tej drodze, a skoncentruj się już na tym celu. Ty się poczuj, jakbyś już to miał i słuchaj i patrz, co ci ten wszechświat przysyła do ciebie, żebyś ty mógł zrobić kolejny krok, mały krok do tego, aby być tam, gdzie ty chcesz. Ja wam powiem na moim przykładzie, jak ja robię posty dąbrowskie, które wam polecam i będzie, będę zawsze polecać, dlatego że ja, jak robię swoje, e, robiąc, robię już te posty e, regularnie od iluś tam lat e, i one mi przyniosły zdrowie, one mi przyniosły czysty umysł, one mi przynios-, przyniosły bardzo wiele dobrego. Jak chcecie, to posłuchajcie sobie na moim kanale, mam tam filmiki o tym nagrane i powiem wam tak, jeżeli ja sobie, ja to też zauważyłam na sobie, jeżeli ja sobie na przykład powiem, że ja robię teraz post, dlatego że chcę się czuć lekko, dlatego że ja chcę mieć czysty umysł, dlatego że chcę być zdrowa, dlatego że chcę, żeby moje nawyki żywieniowe wróciły na dobry tor, To ja to zrobię. Dlatego, że pomimo tego, że ja wiem, że nie zawsze będzie miło, że nie zawsze podczas tej drogi będzie mi przyjemnie, bo będę odczuwała głód, być może na samym początku się odczuwa głód, może będzie mnie troszeczkę bolała głowa, ale nie musi, bo mnie akurat już ostatnio nie, nie boli, dlatego że zmieniłam sobie swoje założenia i nie boli mnie głowa, ale nie zawsze jest przyjemnie, dlatego że oczywiście przyjemnością jest jedzonko, pyszne, smaczne, ale jak ja wiem, że jak ja zrobię to, co muszę i dojdę do tego swojego e, celu, tam gdzie chcę, czyli wykonam ten post Dąbrowski, przejdę ten post Dąbrowskiej, to ja się będę świetnie czuła, ja będę miała energię po prostu, żeby przenosić e, góry. Rozumiecie, o co chodzi? Dlatego nie koncentrujcie się, kochani, na tym, jak wy macie dojść do swojego celu. Nie układajcie tego planu od A do Z. Ustalcie sobie cel i zobaczcie, jak ustalcie sobie ten cel, poczujcie parę razy codziennie rano i wieczorem, wtedy, kiedy najbardziej nasz umysł jest w tych falach, gdzie my wszystko przyswajamy, kiedy najbardziej jest uspokojony i wtedy to wszystko zmienią się Wam w głowie Wasze połączenia neuronowe i Wy coraz bardziej będziecie się czuć jak ludzie, którzy mogą to mieć, którzy mogą to osiągnąć. Coraz mniej Wasz umysł będzie Wam wtedy beblał, że Wy tego nie możecie zrobić, że Wy się nie nadajecie, że innym to jest prościej, a Wam nie. Czyli co musicie zrobić? Poczuć się, jakbyście już to osiągnęli, jakbyście już to mieli w swoim życiu i przywoływać do siebie jak najczęściej to uczucie. Najlepiej rano i wieczorem, kiedy Wasz umysł najbardziej jest uspokojony, jest w tych najwolniejszych falach. I wtedy możemy zmienić swoje połączenia neuronowe. Buziaki, kochani.